Jak to mawiał słynny wędkarz, poeta i eseista Adam K. Wędkarstwo to jest ekstrema.
Sceneria przepiękna. A co będzie?
Zobaczymy.
I nad reguł z Putona. Może to coś da. Tak to wygląda. Takie coś. Wyprostowało wędkę. Siedzi.
Nie wiem, co jest w tych okularach z Abu. Jak człowiek ubiera na oczy, to świat staje się piękniejszy. Ło! Branie! Mhm. Na tą sztuczne kuku. Nagrało się. Ale na koszyk, wiesz, żebym nie wyciągnął, żebym nie miał szansy.
Niech wraca. Kolega pięknie dał popalić. <laughs> Ładny, ładny. No dychan jest na pewno, nie? <laughs> Lecimy? No to co? Witam was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmie.
Kolejny film.
Frydman dzisiaj w końcu. Ostatnio Belly Boat nas trochę przechrzcił. Zobaczymy, czy dzisiaj grunt. Dzisiaj federki w roli głównej, koszyk i metoda i zobaczymy, czy uda się coś złowić. Ja nastawiam się szczerze mówiąc na lina. Mamy tutaj sprawdzoną miejscówkę. Odeślemy was teraz do filmiku z ADHD, jak tutaj łowiłem lata temu naprawdę piękne liny, bo mam tutaj życiówkę 53 cm lina, także no piękne liny tutaj się łowiło. Troszeczkę woda się zmieniła. Właściciel łowiska dopuścił tutaj trochę amura, także było tutaj bardzo mocno zarośnięte, teraz tych zarośli tak nie ma, także trochę ta trawa została przeczyszczona przez tego amura. Czy to dobrze, czy to źle, przekonamy się dzisiaj. No i próbujemy, no taki dzisiaj powiedzmy takie warunki spartańskie trochę. Martyni sobie tutaj, zobaczcie, zapomniał rodpoda. No ale użyczyłem mu swojego, także jakoś tam sobie radzimy nad wodą w każdych warunkach. No i mamy dla was właśnie to rozwiązanie. Możecie sobie wejść na zakładkę u nas promocję na sklepie, wlatuje nowa promocja z Savage Geara i Prologica. Także naprawdę fajne rzeczy w dobrych pieniądzach, także myślę, że warto. Już dokładnie nie będę wam tutaj opowiadał tego wszystkiego, tam jest zakładka i wszystkie promocje są, także można kupić sobie faktycznie namiot, czy sygnalizatory, rodpody właśnie brakujące, jak wam brakuje, łóżko.
Łóżko, fotel, wszystko jest.
Także, no i kołowrotki też.
Link macie w opisie, sprawdźcie sobie, bo warto.
Tak. Kołowrotki, tak, wszędzie w sieci tam już pewnie śledzicie, bo są też te promocje na innych sklepach, także u nas tak samo wlatuje promocja 2 w cenie jednego, także na kołowrotki Savage Geara i tak samo na kołowrotki z Prologica, także myślę, że Fajna promocja, nie?
Fajne.
Kupujesz jeden, a masz dwa, nie? Także faktycznie jak ktoś ma może sprawdzony, może dla kogoś jakiś prezent, także myślę, że to jest dobra opcja. Także zachęcamy Was do sprawdzenia sobie tej promocji. No a my co, no próbujemy. No póki co na razie podnęciliśmy. Zrobiłem fajną zanętę piernikową, która mi się tutaj zawsze sprawdzała, do tego trochę pinki. Co tam w tej zanęcie? Mój własny miks. Telefonik. Mój własny miks, przepraszam. Co tam idzie? Bułka tarta, piernik, czosnek, sól morska, bo jak wiecie, nie wiem czy wiecie, czy nie wiecie, ryba lubi sól, także to jest taki powiedzmy moja baza. Do tego trochę zanęty z trapera. O, chyba tam jakiś drapieżnik uderzył, bo coś tam wyskoczyło parę mniejszych rybek. Do tego zanęta z trapera, konopie, no i to w sumie troszeczkę ziemi, no i z tego w sumie robię taką moją bazę. No to co, czekamy. No i miejmy nadzieję, że będą jakieś rybki. Chyba że grunt też w tym roku nas frydmańsko nie uhonoruje.
Zobaczysz, że my się jeszcze odkujemy.
Mam nadzieję, że będzie zaraz jakiś gruby odec, ale też zaczyna się teraz trochę, trochę ochładzać, także myślę, że będzie spoko. Także zapraszamy na film.
5. Jak to mawiał słynny wędkarz, poeta i eseista Adam K. Wędkarstwo to jest ekstrema. <laughs> Ja dzisiaj zapomniałem fotela, zapomniałem rodpoda. Dobrze mnie Mateusz tu poratował. Podpórką.
Foremka z Matrixa u mnie.
Taka mini?
Taką mam. Właśnie się zastanawiam.
Ja mam metody, jak chcesz. Większe chcesz?
Się zastanawiam, bo to jest chyba za małe, wiesz? Nie wiem do tego, kurde.
Mało siutru będziesz podawał. Chodź se tu dobierz kolorek. Mam tą większą 30, jak chcesz. Ja dzisiaj łowię trochę jak młodzik. Takie mam dzisiaj tutaj stanowisko. Zapomniałem fotela, zapomniałem rodpoda, ale to nie o to chodzi. Nie zawsze musi być wygodnie. Zobaczymy, czy uda się połowić.
No zobaczcie, tak to wyglądają moje zestawy. Mam ultralighta z Mikado. Jeszcze z Orawy, zestaw zawiązany, szczęśliwy. I druga wędka Trabuco. Kołowrotek Fox EOS, jeszcze stara wersja z wolnym biegiem, ale sprawdza się. I klasyczny 4-liner, też bardzo tani, a już jest ze mną chyba trzeci sezon, także śmiało mogę wam go polecić, jakbyście nie chcieli ładować nie wiadomo ile kasy. Sceneria przepiękna. A co będzie?
Zobaczymy. Myślę, że jak trochę się zrobi chłodniej, teraz się ochładza, no to powinna ryba. A widzę, że ryba już chyba zeszła trochę do dna, bo nie ma tych spławów. Były wcześniej spławy, rzucałem tam, gdzie spławy. Mawiał kiedyś kustosz tutaj tych stawów, żeby rzucać tam, gdzie jest spław. No i tak zrobiło. A czy ta to rybkę? Zobaczymy. I nad reguł z putona. Może to coś da. Tak to wygląda. Takie coś. Napiszcie w komentarzach, czy stosowaliście. Puton, powiem wam, że w miarę fajnie mi się sprawdza. Także ma swój taki, powiedzmy, chrzest na Frydmanie. Ja na Frydmanie jeszcze nie próbowałem nigdy. Na putona.
Wiesz, jak rzuciłem tam, przestało.
Ta?
No popatrz.
Co, ustało? Może poszły do dna, bo wyprostowało wędkę. Siedzi!
<laughs> Czyjś zestaw ma.
Co to kurwa jest?
Bandit i czyjś zestaw?
No?
To czyni tu do mnie to ten. Może coś tam siedzi na końcu. Bandyto i zestaw czyjś urwany. No tu wiesz, tu łowią maśloki to. Że się nie urwie. Czekaj. Może będzie ryba na końcu tego zestawu.
No tak mi się wydaje.
Nie, tam nie.
Nie?
Tylko tego bandita, o kurwa, to sobie na plączę.
To ja sobie odplątam, chwyć sobie tam to, a to urwij.
Nie, to ciągnę, no.
A to ciąg.
A ty sobie to odplątaj?
Jaki bandit.
Czyjś tam zestaw utknął na końcu.
Nie ma tam nic?
Nie. Urwała się żyłka. <laughs> Coś wczepił po prostu, wiesz? No sama żyłka schodzi. Winę, bo nie zostawia się takich rzeczy w łodzi. Prawda, Pyszku?
Mhm. I taki bandit.
Bandit kontra Peszek. Bandit 0, Peszek 1. Ja pierdzielę, ale ktoś uwalił żyły chyba pół kołowrotka.
No ale bandit by wyprostował tak zestaw, że...
Patrz ile żył tutaj.
A co to za żył?
Jaka ciężarówka.
Jakaś gruba?
No, popatrz się.
Ja pierdolę. No.
0,25 na pewno. Więcej. 28 to jest minimum.
Jak to się stanie, że łowisz tyle czasu i nagle ci kurwa coś weźmie i jeszcze zestaw.
Jeszcze to jest bandit. Nie wiem, co jest w tych okularach z Abu. Jak człowiek ubiera na oczy, to świat staje się piękniejszy. Nie, Peszku?
Tak.
Ło! Branie! Mhm. Na to sztuczne kuku. Nagrało się. Ale na koszyk, wiesz, żebym nie wyciągnął, żebym nie miał szansy.
Mówiłem, że coś będzie?
<laughs> Ale coś większego, no. Nie, tu jest na dnie. Patrz, patrz co robi.
To poluźnij mu sobie, wiesz.
Karp na pewno.
No na
Na sztuczne kuku. Czekaj, bo klip, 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 klip. Dobra, udało się. Właśnie czekałem, aż dojedzie do klipsa. Chyba większy jakiś, kurde, bo...
no.
Pamiętasz, ile te przypony miały wytrzymałości?
No mało, ale dasz radę.
<laughs> Dam radę, będę go ściągał z drugiej <laughs> strony stawu.
Ciągnę ci drugą wędkę?
Patrz, jak jedzie.
Ciągnę ci drugą wędkę?
Urwał się. Urwał się. <laughs> Urwał się.
Przy brzegu?
Nie było szans.
Przy brzegu?
No i przykre to jest. To teraz rzucę tam metodkę. W to miejsce. Ale na sztuczne kuku. Nigdy w życiu nie miałem na to brania.
Przyponiasty 0,20.
Łowiliście kiedyś na sztuczne kuku? Ja nigdy, nigdy w życiu na to nie złowiłem nic. Nie miałem... Ups. Nie miałem nigdy nawet na to brania. W życiu bym na to nie postawił. I co najgorsze, Peszek? Ja w taką przynętę typu sztuczne kuku to ja nie wierzę. Dla mnie to jest porażka.
Ani nie ma zapachu, ani nic.
<laughs> Ani wyglądu, tak szczerze mówiąc, bo to niby jest kukurydza, a to tak... To jest tylko żółte i nic więcej. Nie no. Nie ma co narzekać, jeszcze się odkujemy w tym roku. Na gruncie. To są takie... To jest taki trening przed zawodami, Peszek. Prawda? Ale twoja zanęta jest skuteczniejsza na razie. Co nie?
No jest dobra, no to kurde powinno wiesz, działa.
Ale chyba już daleko poszedł.
To te karpy do metr. Kurwa, to jak puszczali to
Tak dobrze ciągnie?
No, karpopie, taki do 6 kilo to jedzie chyba tak, że najlepszy taki.
karpy urosły.
O chłopie, patrz, jaki mają fajny podbierak. Łukaszczyk? Idź.
No chłopie.
To macie na spin. To jest na spina, to jest Street Fighter, to jest Fox Rage.
Z czego to jest podbierak?
Fox Rage Street Fighter.
Zajebiście.
Na wszędzie fajne, wiesz? Tylko że mi kiedyś kolega wymyślił sobie trzcinę wybić i zgiął rurkę, wiesz? I teraz, żeby go rozłożyć, to trzeba wyciągnąć.
Idę tam na pomost będzie.
Na pomoc nie dają chyba.
Będzie wpiął tyle do góry, nie?
No ale czuję, że chyba jest duży, albo nie wiem, bo tego podnie wleka. Szura brzuchem podnie.
A jakie masz przypon? Pletkę?
Spletki, no.
No.
Super.
No tu będą te kurwy, to że one porosły.
A nie, nie, wydawało się. A może tam...
My nie tu wpuszczali te karpie, to
Myślisz, takie banie będą duże?
dupne będą.
Jak ta dziewczynka ile złowiła? To 14 kilo?
Te ryby, te co wpuszczali, to one będą już tak 7-8 kilo. Te co wpuszczali takie, no.
Tak?
Porosły, bo oni tu kurwa.
Ja to takie na tego złapałem, na slidera, nie?
A to jest najstarszy staw?
Nie, tam, od tamtej strony to
Nie, dwójka była najstarsza. Pierwszą zarybiali dwójkę. Chyba, nie? Tak jak pamiętam ja.
Ten jest taki bardziej dziki, nie?
Ja cię przesunąć też to mów.
Ten tutaj to... Nie, spoko.
Nie wiem jak.
Jak to zaczynałem łowić, to tutaj były same trzciny. To nie było w ogóle pomostów żadnych, nie? To w ogóle nikt nie łowił na jedynce. No i to było oddzielone, nie?
Coś tu jeszcze widać,
Widać? Nie mam tu. Ale to będzie...
nie będzie duży.
Nie, to będzie taki, wiesz, techniczny.
Powiem, no 7 kilo. 7-8 kilo na pewno ma. O kurwa.
No.
Więcej. Zdycha. Dycha, dycha na pewno. Dycha na pewno.
Kawał karpia.
No.
Mogę fotę zrobić?
No ja zrobię ci.
My was przyświecimy.
Przyświeci ci, jak przyświeci kolega na ciebie?
<clears throat> Dajże drugi telefon. Zrobimy flashbanka.
Piękny karpik. Cierpliwość popłaca, Martini, nie?
Tak jest.
Patrzcie. Jaki karpik się trafił na zakończenie.
Ale mnie zmęczył.
<laughs> No taka dycha na pewno. Piękny, piękny.
No, będzie miał. Dychę będzie miał.
Ładny, długi. Popatrz, jaki on jest długi. Zobacz, jaki on jest długi. I niech wraca. Kolega pięknie dał popalić. <laughs> Ładny, ładny. No dycha jest na pewno, nie? <laughs> Kawał frydmańskiego karpia.
Wrócił ładnie.
No to co? Zapomnieliśmy, kurczę, z Martinem nagrać sobie zakończenia, a zresztą już było ciemno, także nie było co. No, przyjechałem do domu, także teraz wypakowałem sprzęty. Zaraz ściągam z siebie te śmierdzące ciuchy, no i chyba coś będę brał się za montowanie filmiku właśnie z tego wypadu. No, ciężki wypad, myślałem, że kurczę uda się jakiegoś tego lina złowić, czy bardziej karpia. Ja miałem jedno fajne branie na skisłe masło, szczytówka mi się ugięła, ale człowiek chyba jest za bardzo podniecony, dawno nic nie łowił takiego gruntowego. Mogłem trochę poczekać, może jednak ta ryba by wyjechała, także chyba mój błąd. Martiniem urwał karp na koszyk, no, a Frydman jednak jest takim ciężkim łowiskiem, także No koszyk tam jakiś mocny przypon nie był, a jednak tam są też krzaki, pewnie poszedł, podejrzewam, że przetarł, to raczej nie było urwanie, ale raczej pewnie mu przetarł ten zestaw, także niestety karp był zakolczykowany, no ale tak czasami się zdarza. Temu warto stosować bez zadziory, żeby jednak ta ryba, żeby jej ten haczyk się wypił, żeby sobie pływała bezpiecznie. No i później w sumie gadaliśmy z takimi tam znajomymi, których poznaliśmy, oglądali też nasze filmy, jeszcze za czasów ADHD, teraz Miętusa oglądają, także pozdrawiam. No i rozmawialiśmy sobie już na sam koniec. Mówię Martiniemu, że wyczekajmy, wyczekajmy, siedźmy jeszcze. No i pojechało mu, no i złowił ładnego karpia. No myślę, że 9-10 kilo, także piękna ryba na metodę. No i co ciekawe, człowiek kombinuje, stosuje jakieś pop-upy, taki smak, siaki, pelety, nie wiadomo co. A tutaj zwyczajna sztuczna kukurydza, kawałek gumy, jeden naciągnięty na włos. I w sumie to dało mu dwie ryby. Także myślę, że te karpie tam nauczone, tam pewnie ludzie raczej miejscowi, czy którzy jeżdżą, nęcą tą kukurydzą. I myślę, że ta kukurydza właśnie no da mu ładną rybę. Także na sam koniec szczasko mi dupsko znowu. No ale Martin zawsze był lepszy w tym gruncie. No i piękny karp, no walczył chyba z 20 minut, także niesamowita walka. Tam coś tam się jeszcze nam, wiadomo, nagrało, to widzieliście na filmie. No ale w nocy już tego wszystkiego się tak nie da fajnie nagrać. Ale fajny wypad. Troszeczkę też znowu nas gruntowo Frydman tej pokory nauczył. Jednak coś tam, ale gadaliśmy z właścicielem łowiska, raczej z gościem, który nam sprzedaje zezwolenia, że coś słabo ten karp teraz bierze. Były takie 2 tygodnie, że naprawdę było fajnie. Nie wiem, czy on jest przed tarłem, czy po tarle. Ciężko mi powiedzieć, bo ta ryba była mega silna, także wydaje mi się, że może być jeszcze faktycznie przed. No i się szykują, może nie jedzą, no nie wiem. Były fajne spławy, rzucałem w te spławy, już później zacząłem systematycznie łowiłem w to samo miejsce i Martini tak samo. I też fajne, podobało mi się u niego na pewno to, że rzucał koszykiem, urwał mu ten karp, później walnął tam dwie metody, no i dał mu to rybę, czyli w to wnęcone miejsce jednak zawsze zazwyczaj nie ma co kombinować, tylko trzeba stricte w to samo miejsce nęcić, nie poddawać się i da to rybę, nie? Tak jak to było właśnie na filmie. Także fajny wypad, no myślę, że pojedziemy jeszcze nie raz, może te karpie się odpalą. Z Łukiem chcemy jechać na nockę, dawno tam nie byłem. A Frydman ma swój urok, tylko że widzę, że z roku na rok jakoś tak gorzej, no kurczę, te liny pamiętam lata temu naprawdę były piękne, ale to też trzeba trafić. No nie zawsze się trafi, nie zawsze się łowi, także staramy się te filmy takie rzetelne robić. Nie każdy wypad jest z rybą, tak jak to faktycznie u nas wygląda, nie? No, nie zawsze się łowi, no to nie można być zawsze mega rybnym, nie? No ale tak to bywa. Zachęcam do śledzenia, wbijajcie na tą promocję. Z Prologica i Savage Geara myślę, że warto. No i śledźcie nasze losy. Do zobaczenia na kolejnych filmach. 5.